Jesteśmy nad Wilejką. Nasza grupa tutaj, piękna cerkiew. A tu Wilejka. O! A tu jest, patrzcie, jaka syrena!
Gdzie?
Nie widzisz?
A, tu!
Patrzcie, jaka syrena tutaj jest.
Wyskoczyło chyba.
Chodźcie zobaczyć, tu jest syrena. Taka laska.
Taka laska, taka laska.
Patrz, jaka tam. Julia. Taka sama jak ty. W Weronie.
Tak. Teraz wytłumaczę Państwu, jak my tu trafiliśmy. Więc my rozpoczęliśmy od Faustyny, tam jest polski misjonarz.
Ja
Tak, właśnie chcę je sobie zrobić.
Pojechaliśmy i pan mówi, przed tą cerkiew minęliśmy. Proszę zobaczyć, ta cerkiew wyglądała w taki sposób. Widzicie Państwo, wyłonione są gotyckie mury. I te mury gotyckie są XIV-wieczne. Ta cerkiew naprawdę była bardzo stara, gotycka. Zaś teraz jest przebudowana w stylu gruzińskim. I teraz, proszę Państwa, niech Państwo spojrzą na tą wartką Wilenkę. Na ulicy Młynowej, tam dalej, mieszkał Galczyński. Tutaj urodziła się jego córeczka. Natalia Kira urodziła właśnie w Wilnie. On mieszkał tutaj, bo tanio, bo cicho, bo spokojnie, bo Wilenka płynie tutaj. Chcę Państwu powiedzieć o Wilence jeszcze parę słów. Wilenka w roku 1932 bodajże wylała. I tutaj było cały teren zalany, a katedra była tak zalana, że w katedrze stała woda na metr i Kazimierzowska kaplica zapadła się. Te sklepienia wszystkie zapadły się od tej wody i wtedy dopiero były znalezione te groby królewskie, bo tak to było wszystko zamurowane i nie było widoczne. I w ten czas została wykonana restauracja, czyli zakonserwowane zostały te szczątki. I teraz, proszę Państwa, tam były korony złote, Barbara miała mnóstwo pierścionków, Elżbieta również miała biżuterię. Wszystkie te precjozje, wszystko co cenne, wszystko zginęło. Wszystko. Nic nie zostało.
Woda zabrała.
Tak, woda zabrała, tak. No może przykleiło się u kogoś do rąk.
No nie, no to woda, to żywioł, nie?
No.
I syrena tu jest.
Czyli to był
Jeszcze raz, który to był rok?
32.
32. Bodajże 32, tak?
XX wiek.
Tak. To niedawno całkiem. Proszę?
31.
31? To znaczy, no...
Przełom.
Przelom, tak. Może być przelom, to...
Pierwszy, drugi.
Nie, to nie przelom, może ja splątałam, tak? Nie kojarzy się 32, a może 31 w przewodniku pisze. Więc proszę Państwa, nie, więcej już nigdzie nie pójdziemy, będziemy czekać autokaru. I chcę Państwu...
Tam jest jakiś,
Syrena.
tam jest no Julia, z Romeo i Julia Szekspira. Jakby któryś mężczyzna bardzo kochał, to proszę wejść do Wilenki i pogłaskać, bo tak jak się w Weronie robi, nie? To może tam spróbować, a który kocha bardzo żonę, to
Aha, o, no jest bardzo dobrze.
Julię swoją, tak?
sprawdzimy, czy kocha.
To Julię swoją.
Więc proszę Państwa, na dzisiaj już na pewno dosyć. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że byliście wyjątkowo karni, wyjątkowo cierpliwi, wyjątkowo wytrwali, bo nigdy tak nie bywa.
Teraz pani mówi o sobie, teraz ona. Bo wyjątkowo pani znosiła nasze wszystkie te.
Proszę pana, pan nie wie, jak bywają grupy.
To my...
Jest młodzież, która w ogóle nie zwraca uwagi, czy ty mów, czy nie mów, ona sobie...
No my też młodzież, ale ta jakaś bardziej może.
Ale młodzież taka bardziej dojrzała.
Podstarzała.
Czyli teraz dla tej pani życzymy,
Życzymy, życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.
No i teraz.
Pięknie, bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję. Poczekam chyba tego autokaru, posadzę was, będę miała spokojną głowę.
Będzie pani odpoczywać od nas?
Będę bo już następna pielgrzymka jutro czeka, też z księdzem.
Tak?
<laughs>
A proszę jeszcze przypomnieć, bo ja zapomniałem, jak się pani nazywa.
Tak, to znaczy to trzeba, to musimy wrócić, tak. Proszę?
Jak pani nazywa?
Pani
Weronika.
Pani Weronika.
Weronika.
Weronika. Dobrze.
Tak.
To jeżeli do pomnika Mickiewicza, to przejdźmy tutaj, dobrze.
Tak. Dobrze.
A to z mężem tak się umówiła pani?
Tak wcześniej rozmawiałyśmy i że napisałam, żeby tam podjechał.
To przejdziemy.
Aha, o tego No, tak.
No
Sobie zdjęcie zrobić, jak wysiedliśmy, to jeszcze teraz będą mieli okazję.
Dobrze, tak. No i fajnie. To znaczy ja panu pokażę. Pan nie będzie siadał do autokaru, ja pokażę.
Znaczy nie, ja wejdę do autokaru, bo my tam mam jeszcze na rzeczy na wieczór.
Dobrze.